Cześć! Wybieram się dzisiaj nad Wieprz. Jestem troszeczkę spóźniony, bo robi się już w miarę jasno, a muszę jeszcze dojść do rzeki. A w dzisiejszym filmie opowiem Wam o takiej bardzo prostej sprawie. Gdzie powinien być horyzont na zdjęciu krajobrazowym. Oczywiście w tej sprawie nie ma takich całkiem sztywnych zasad. Traktujcie to, co Wam opowiem, tylko jako taką pewną sugestię. Chciałbym zacząć od reguły y, trójpodziału. Szczerze mówiąc, nie bardzo lubię tej reguły kompozycyjnej, tak jak jest przedstawiana w tych najbardziej popularnych materiałach, że powinniśmy umieszczać główny temat kompozycji na jednej trzeciej prawej albo lewej kadru. Wydaje mi się, że kiedy zdjęcie krajobrazowe ma jeden silny punkt i umieścimy go bardziej po prawej albo bardziej po lewej, to po prostu traci równowagę. To działa tylko, kiedy mamy coś zarówno um, przyciągającego uwagę po prawej, jak i po lewej stronie kadru. Najlepiej, żeby było po prawej u dołu, a u lewej u góry, albo odwrotnie. Mniejsza o to. Nie chodzi mi o taki trójpodział, kiedy coś, co przyciąga uwagę, ma być po prawej i po lewej, tylko o umieszczenie horyzontu na jednej trzeciej górnej albo dolnej kadru, a nie umieszczanie go na środku. Rzeczywiście to zazwyczaj działa. Popatrzcie, tutaj będzie przykład na tym krajobrazie przy mnie. Zazwyczaj osoba, która pierwszy raz bierze aparat do ręki, robi coś takiego jak ja w tej chwili, czyli horyzont jest mniej więcej na środku. Natomiast zazwyczaj jest lepiej go umieścić mniej więcej na jednej trzeciej górnej kadru. Zazwyczaj działa to lepiej. Po prostu niebo jest często nudne, szczególnie kiedy jest bez chmur. Dla mnie najważniejszą regułą kompozycji jest po prostu umieszczanie w kadrze tego, co nam się podoba i co do siebie wzajemnie pasuje. Także jeżeli mamy puste niebo, które jest nudne, no to go nie umieszczamy. Lepiej umieśćmy tą ziemię. Najczęściej właśnie umieszczenie horyzontu mniej więcej na jednej trzeciej górnej kadru działa, ale czasami gdybyśmy mieli odwrotną sytuację, że to niebo jest dużo ciekawsze od ziemi i nie mamy fajnego pierwszego planu, to może działać sytuacja odwrotna. Jednak zazwyczaj pokazywanie nieba e, jako głównego tematu zdjęcia jest dosyć nudne. Możemy spróbować tutaj zrobić mm, coś takiego. Jest pole i są chmury. No i nie robimy tego. To jest zazwyczaj nudne, horyzont na środku kadru. Możemy spróbować zrobić to, ale to pole też nie jest specjalnie ciekawe. Jak ani tak, ani tak nie działa, no to też nie działa, nie? To puste niebo też nie działa. Więc co, mogę spróbować przyzoomować.
I co, teraz jestem na środku z horyzontem. No i też to jest takie sobie. To mogę spróbować tego triku, że horyzont jest mniej więcej na jednej trzeciej dolnej kadru, bo niebo jest ciekawsze. No i jak tam znajdę jakąś ciekawą kępę drzew na horyzoncie, no to, no to może ten kadr będzie działał. Zdaję sobie sprawę, że te przykłady nie są najlepsze, no bo żadnej dobrej kompozycji na razie nie znalazłem, ale wrzucę Wam kilka przykładów moich starych zdjęć.
Wybrałem kilka starych zdjęć, których chyba jeszcze nie pokazywałem na filmach. Pierwsza kompozycja jest bardzo prosta, można powiedzieć, że aż za prosta. Jest to kompozycja centralna, ale jednocześnie trójpodział. Na dolnej linii jednej trzeciej mamy łódkę, a na górnej linię horyzontu. Niebo tego dnia było bezchmurne i celowo mało nieba pokazałem na tym zdjęciu. Drugi kadr powstał, zanim jeszcze zacząłem kręcić filmy na YouTube'a. Jest to zdjęcie z okolic jeziora Como. Uważałem, że pagórki i ich cienie są ciekawsze niż niebo, dlatego dwie trzecie zdjęcia to ziemia, a pozostałe jedna trzecia to niebo. Patrząc na to zdjęcie z perspektywy kilku lat, uważam, że ciemna góra w głębi po prawej stronie trochę za bardzo przyciąga uwagę do skraju kadru. Pewnie dzisiaj skomponowałbym to trochę inaczej. Trzeci przykład jest znad zalewu w Lublinie. Umieściłem horyzont na jednej trzeciej górnej kadru, aby pokazać mało nieba. Powyżej było słońce, które wyszłoby na zdjęciu jako przepalona plama.
Znalazłem kolejną kompozycję. Podobna zasada będzie przy komponowaniu jak przy tamtej poprzedniej. No bo niebo jest nudne, a pierwszy plan jest fajny. Popatrzcie. Tak naprawdę moją uwagę tutaj skupił właśnie pierwszy plan. Te trawy z przodu są fajnie oświetlone, plus jest jeszcze ten śnieg. Więc coś takiego zrobimy. Nieba nie pokazuję, bo niebo jest nudne. Fajne jest to światło na przodzie.
Kiedy słońce jest nisko nad horyzontem, tylko niektóre trawy łapią światło i dodaje to trójwymiarowości pierwszemu planowi. Dodatkowo jest kontrast między ciepło oświetlonymi wysokimi trawami, a chłodną barwą nieoświetlonej części pierwszego planu. Przy okazji chcę dodać jedną techniczną uwagę do tego zdjęcia. Nie widać tego na zdjęciu, ale tego typu rośliny potrafią być bardzo wysokie, prawie dorównują mi wzrostem. Jednak aby uzyskać efekt wielu planów, musiałem patrzeć z nad traw, a okolica była prawie płaska. Szukałem więc jakichkolwiek wzniesień i z nich powstały te zdjęcia.
Pokazałem Wam trochę przykładów, dlaczego warto nie umieszczać horyzontu na środku kadru. Uważam, że rzeczywiście Ten sposób zazwyczaj jest najlepszy, ale nie zawsze. No, muszę wspomnieć o tym, że czasami zdjęcia z horyzontem na środku, takie całkiem symetryczne, działają. I czasami też takie zdjęcia robię, szczególnie wtedy, kiedy mam bardzo symetryczny krajobraz. Zazwyczaj to są odbicia w wodzie. Ten film chciałem nakręcić już dawno temu, ale teraz właśnie sprowokował mnie do tego wykład Sławomira Kotary na Wizjach Natury. Wizje Natury to jest taki coroczny festiwal Związku Polskich Fotografów Przyrody i tam właśnie Sławomir Kotara miał wykład o, wykład, prezentację powiedzmy, o fotografii nizinnej. Pokazywał swoje zdjęcia zrobione w płaskim terenie i było tam właśnie masę zdjęć z odbiciami, które były symetryczne i miały horyzont na środku, o czym też wspominał, że lubi takie symetryczne zdjęcia robić. Mi też to się czasami zdarza, natomiast zazwyczaj podchodzę do fotografii krajobrazowej w ten sposób, że ten horyzont jest gdzieś u góry, czasami u dołu. Tak jak Wam mówiłem, ma być w kadrze to, co jest ciekawe i co do siebie pasuje. Zazwyczaj mm, ciekawsze jest po prostu yy, ziemia niż niebo. Pierwszy plan ma być ciekawy.
To zdjęcie z tego samego wschodu, ale nie nagrałem, jak go robiłem, bo było mi już bardzo zimno i było wietrznie. Stanąłem sobie wyżej, dzięki czemu w kadrze jest wiele planów, które dodatkowo mają różne kolory. Chłód wody dopełniają ciepłe barwy trzcin. Zdjęcie to jest wyczekane. Po wschodzie szybko zrobiło się pochmurno i musiałem czekać na moment, kiedy słońce przebije się przez chmury i oświetli trawy. Tak ten sam krajobraz wyglądał bez światła. Oba zdjęcie dzieli jedynie jakieś dwie minuty. Jeszcze jedno zdjęcie z nad Wieprza. Też czekałem, aż słońce wyjdzie, ale nie doczekałem się aż tak ciekawego światła. Tak jak przy pozostałych zdjęciach niebo zajmuje niewielką część kadru, tutaj jest to na pewno mniej niż jedna trzecia. Uważałem, że trawy na pierwszym planie wiodące w głąb kadru oraz zakręt rzeki są ciekawsze od chmur. To już ostatnie zdjęcie. Zostało zresztą zrobione podczas innego wyjścia, ale w tej samej części Wieprza i pasuje do tego filmu. Dzięki, że byliście chwilkę w moim świecie. Zapraszam do zobaczenia innych filmów na kanale i do obserwowania mnie na Instagramie. Cześć, trzymajcie się.